Witam wszystkich. Będę znów nagrywać kolejny filmik z jedzenia ostrego. Tym razem będzie to test sosu ostrego, a mianowicie sosu od polskiej firmy Pandemonic, który się nazywa Ketchup z papryki. No tym razem będzie to jeden z łagodniejszych sosów, ponieważ tutaj ostrość przez producenta jest wyceniana w skali jeden na sześć. I powiem, jak to będzie ostre i jak wypadnie w smaku. Jest, jest to sos ostry ketchup z papryki, słodki smak pomidorów koktajlowych połączony z pikantną papryką pepperoni oraz odrobiną ghost pepper. Skład tego sosu jest następujący. Czerwone pepperoni dwadzieścia cztery procent, pomidory koktajlowe dziewiętnaście procent, czerwona cebula, słodka papryka, ocet jabłkowy, czosnek, cukier trzcinowy, sól, bhut jolokia, ghost pepper jedna dziesiąta procent, gorczyca, przyprawy. No tu widzimy więc, że dominuje jedna z słabszych papryk pepperoni, która ma moc około pięćset w skali Scoville'a, czyli to jest bardzo mało. No tutaj papryki najlżejszej ghost pepper są już są naprawdę śladowe, bo to jest tylko jedna dziesiąta procenta. Przetestuję ten sos na zapiekankach oraz przetestuję sam sos na łyżce stołowej. To otwieram ten sos. A może wstrząsnę jeszcze na wypadek. Mm. Zapach jest bardzo przyjemny. Papry-, czuć na pierwszym planie wybijają się zioła i różne przyprawy. I czuć taką przyjemną słodycz. Żadnego zapachu takiej ostrości nie ma. Więc zapach jest bardzo przyjemny i zachęca. No tu nie muszę się obawiać o ilość. Sprawdzam. Bardzo dobre w smaku. Bardzo mocno się wybija ziołowość.
No i czuć też pomidory. No według mnie bardzo ulepsza smak zapiekanki. Ostrości prawie na razie żadnej nie czuję. Może tak ciepełko, ale takie mikroskopijne. Czuć. Cały czas to czuć bardzo wyraźną ziołowość i pomidorowość. No tak wrażenie jak przy keczupie pikantnym. Niestety bardzo szybko schodzi sos. Cały czas wyczuwalny jest bardzo, bardzo dobrze smak tego sosu. No ostrości już prawie żadnej nie czuję.
No, zjedzony posiłek z tym sosem bardzo dobry, smaczny, bo cały czas było czuć słodkość. Bardzo mocno wybija się ziołowość i też czuć było pomidory smaku. Jak dla mnie to jeden z takich lepszych smakowo sosów. Ale strasznie to prawie żadnej nie czułem. Wrażenie porównywalne jak przy pikantnym keczupie. To teraz spróbuję sam sos z łyżki stołowej. No bo się jeszcze rozleje, to jest tyle. Tu nie macie o co bać. Poszło? No powiem tak. Po łyżce, tak jak, tak jak przy jedzeniu zapiekanek, czuć było bardzo wyraźnie akcenty ziołowe, czuć było słodycz i pomidory. No natomiast jeżeli chodzi o ostrość tego sosu, to przy łyżce stołowej też tak ostrość jest taka mała, mikroskopijna. No ale w końcu to bazuje na paprykach pepperoni. To nie ma co zbyt dużo nie ma co oczekiwać. Więc już teraz przejdę do podsumowania. Więc y, podsumowując, y, ten sos mogę śmiało polecić osobom, które zaczynają przygodę z ostrością. Jest to jak najbardziej wskazany sos dla takich osób. No i to też jest sos dla tych, którzy chcą poczuć bardzo dobrze smak tego sosu i chcą tak odpocząć od, od większej ostrości. A więc ten sos jak najbardziej polecam. Dzięki wszystkim za obejrzenie mojego filmu. Na razie, trzymajcie się, pa!